We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun.
Witajcie, z tej strony jestem ja, Matix, a to jest randomowy filmik z gry Need For Russia dwa. Tak już chciałem powiedzieć Need for Speed, ale raczej Need for Speed to nie będzie. Jest to gra dołączona na, do płyty, która była dołączona do jakiejś gazety kiedyś tam kiedyś. Więc zacznijmy karierę. Elektrownia, poziom pierwszy z trzydziestu, wow. Napracowali się. Zobaczymy, czym się tu kieruje. Kiedyś w to grałem. Nie wiem, jak ja mogłem w to grać. Tak. jeden F P S? Wow, super. Tak, dopijemy jeszcze kawkę. No proszę państwa, no lepsza grafika niż G T A. Można się pomylić z rzeczywistością. No. Jedziemy, jedziemy. Nigdy tu nie byłem mistrzem w tej grze, ale myślę, że... Tak, jest to Need For Russia gra, więc jedziemy... Je... O, już jechałem i już przegraliśmy. <clears throat> Jedziemy tutaj samochodami rosyjskimi. Nie wiem, jak to się nazywają te samochody, nie wiem, może Syrenka czy coś w tym stylu, chociaż Syrenka to polska była. No, jakieś napisy rosyjskie, jakieś tabliczki. W ogóle skręcać nie można w tej grze. Czy się myszką skręca, czy, czy... Nie no, proszę państwa, ja nie wiem. Kurde, co to za gra jest w ogóle? Się jeździć nie da. Myszką może coś. Czekajcie, wsadem? Nie no, strzałkami. No, światła, no. No tu się jeździć nie da, jak może... W ogóle kto tą grę produkował? Chyba Klocuch. Wow. Nie. Mistrza... Ja zawsze byłem mistrzem w tą grę. Te mosty jak w Toruniu. No. Checkpoint. Co, jestem trzeci? Wow. O, jakie drifty. I ta muzyczka w tle. Aż sobie słuchawki założę. Bo gram bez słuchawek, tak. Dobra. Za a, założyłem słuchawki i pierdyknąłem. No i mnie wyprzedził. Pakas jeden. Może chociaż trzeci będziemy, no jest jakaś szansa, nie? Samochody nie powiem, nawet fajne są. O, on znowu tu pierdyknął. My się cofniemy szybciej i jedziemy. Dobrze mu. Brawo, TheMatix. Koksisz. O, ale ładnie ominąłem. Uczę się czegoś. O, tutaj da się, da się to ściąć, ale... Jadę. O, hamujmy i skręćmy. Czy te samochody naprawdę... O, bo... Jak można robić taki symulator niby samochodów rosyjskich, jak... Chyba że one tak naprawdę skręcały. No. Kurde, nie umiem robić gier, to niech nie robią.
Boże, jak się tłukę o barierki. Jak Angular. O, trzecie miejsce. Brawo, TheMatix, brawo. Wygrasz to. Nie wiem, ile to trwa. Mogę sobie włączyć stoper. Jest dziewiąta trzynaście, tak nagrywam to z rańca. Weźmy sobie jakiś wyścig. O, Ural. Nie da się na Ural. No to weźmiemy jeszcze raz elektrownię wyścig. Liczba okrążeń jedno, wariant trasy A. Co A? Nie da się zmienić? Wow, brawo, wybierz. Uuu, Volger. Teraz już wiemy, czym mogliśmy jechać. Kolejny Volger. Matin, Mante, Mante. O, dobra, jedziemy Volgerem, bo innego nie mamy do wyboru. Znowu się wczytuję. No. No. Biorę sobie znowu słuchawki. Jeden, dwa, jeden, start. Wow, ale... Syrena. Teraz tak się wsłuchuję w tą melodyjkę, która leci w tle i przypomina ona mi melodyjkę z Sargeon Simulator. Kurde, prawie taka sama. Nigdy nie grałem, ale jak oglądałem odcinki. Nie no, to... To tło. Te pościgi, te wybuchy. Kurde, ale ze mnie kozak. Ściągam te słuchawki, bo nie chcę mi się tego słuchać. O, ale żebym się rozpędził. sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Przecież to w ogóle nie ma realizmu ta gra. Takim samochodem. Nie wiem. Nie jeździłem nigdy takim. A kurde. Ale jedziemy po barierkę. Poza trasę. I co, pierwsze okrążenie i to już koniec, tak? Czemu oni stanęli? To co, koniec wyścigu czy coś? Czekajcie, oni stanęli, my jedziemy dalej. Yy, wyścig się skończył, my przegraliśmy. Yy, nie zaliczyło nam wyścigu? Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie. Tu, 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 tu. Nawet myszką tu nie można operować. Ty, dobra, czekajcie. Brawo. Co by tu wziąć? Karierę. Weźmiemy jeszcze raz tą elektrownię i będziemy... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. <clears throat> Weźmiemy to, bo na tej płycie były trzy gry, więc w tym odcinku powinienem wam zaprezentować właśnie jeszcze te dwie gry. Jedziemy. Czemu ja zawsze na szarym końcu jestem? Tak jest zawsze. No, trzeba tu jakoś się wybić. Tam już będzie na prawo. To o, tutaj jest tak. Pięknie. Czekajcie. Kurde. Nie no, teraz ja nie mogę. Tyłem będziemy jechać.
Jak złomek. Dobra, kończę. Ta gra nie jest dla mnie. W ogóle nie wiem, kto wyprodukował takie coś. I instaluję sobie na dysku teraz Warszawkę Racing i tak, widzimy się w Warszawka Racing. Cześć. Witajcie, oto kolejna gra z pryty, z pryty, z płyty, czyli Warszawka Racer. Zaczynamy zawody. Tak, wow, mamy samochód Basic, czyli wybierzemy go dalej. Trasy, raczej innej nie wybierzemy, bo nie ma. Tak. Ładne stare zdjęcie, ładne logo Warszawka Racer. O matko, wciśnijmy Enter. Ła, aż helikopter było widać. Wow, ty, dobre, lepsze od tamtej gry. Tylko że można się pomylić z rzeczywistością niestety i troszkę źle się jeździ. Nie, ale naprawdę, kurde. Ja pamiętam tą grę, jak ja w to grałem. Wow. Tak, zawsze ostatni, ale ta kamera mnie zadziwia. Czekajcie, wciśnijmy C. Nic, czyli nie ma zmiany kamer. Wy-, wysunęliśmy się na prowadzenie. Jesteśmy trzeci. Prowadzenie, jesteśmy trzeci. Można ściąć to. Pamiętam tą grę. Stare, dobre czasy. Kiedy jeszcze się nie miało pieniędzy na gry. Których i tak teraz nie mam. Chłe, chłe. Uuu, kurde. To jednak technologia poszła naprzód. Normalnie styl... O, tam, tam nawet jest kierowca, ale ja pamiętam, że można było zmienić kamerę. Czekajcie. Sobie tu wcisnąć, żeby zmienić kamerę. Czekajcie. X-em się odnawia. U. Była kamera z tyłu. Co ja tu wcisnę? Ła, widzieliście tego kierowcę? Uuu! Odjazd! Pobawimy się, nie ścigamy się. Te figury. Czekajcie, gdzie by tu była kamera? Czekajcie. Wejście do menu. Nie, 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 nie. Dobra, jedziemy dalej. Nawet nie ma opcji, żeby zmienić ustawienia w czasie wyścigu. No to to jest spoko, naprawdę. Nie wiem, czy będę pokazywał wam trzecią grę, bo trzecia gra to jest latanie z śmigłowcem. Nie. To jest taki samolot bojowy, tak, o. Napiszcie w komentarzach, czy, czy, czy chcecie jeszcze tą grę, czy nie. Tak, mam jeszcze grę Latające Kurczaki, kurde. Nie wiem, czy z niej nie nagrać. Hmm. O, ale tu, o ja. Mhm. Error. Error nam wyskoczył, proszę państwa. Kurde, te kamery, te... O! Widzicie to zbliżenie? Czekajcie. Sobie tu wcisnąć, żeby było, była kamera. Spacja, nie? Spacją się, co? Co się robi spacją?
Coś widziałem. Wow, widzi, widzicie tą kulkę? Ta kulka w kolorach tęczy. Czy ten facet jest gejem? Samochód powoli stacza się do tyłu. Widzicie te tekstury samochodu? Widzicie tą maskę? Widzicie to wszystko? Wow, i te fotele w środku, i ta czerwona kierownica, i ci, którzy, z którymi się ścigaliśmy. X-em. Czekajcie. Jak to było? I jedziemy. Te okna. Normalnie. Kiosk! Cofnijmy się do kiosku. I drzewko. Drifty. Drift. Uuu, ostro. Szkoda, że nic nie słychać. Kręcisz, babka, kręcisz. Ale kurde, naprawdę. Można by filmy kręcić z Bondem. No zobaczcie. Jak szybko jeździ. Ale kurde, byście chcieli zobaczyć sterowanie. Myślicie, że to jest tak łatwo? I wjechaliśmy na kark. <gasps> Śmigłowiec nas podpatruje. Wyszłem z gry. Wejdźmy znowu w grę. Gra, włącz się. Mamy problem. Problem. Tak. Gra nam się skraszowała, więc nie wiem, albo zobaczycie następny odcinek z gry. Jeszcze w tym odcinku następną grę, czyli będzie to Red Skis, lub ja się już z wami żegnam. Cześć. Witajcie, nie, spotka nie spotykamy się w grze Red Skis, ale spotykamy się w grze Crazy Kickers. Jest to gra coś jak piłka nożna, tylko że z gorylami. Demo. Bonsai Rovers. Wow, nigdy w to nie grałem, nawet nie wiem, jak to się gra i nie wiem, o co chodzi. Ale wiem, że na pewno gra się w piłeczkę. Start match. W piłeczkę. Wcześniej była wyścigówka, teraz mamy meczyk. Wow. Gramy gorylami, czekajcie. Uuu, epicka się gra. Uuu, czekajcie, czekajcie. Uuu. Kurde. Biegniesz, biegniesz, Stasiu, biegniesz. O, kurde. Super, gramy dwoma naraz. On, ja jestem czerwonym czy zielonym w końcu? Jest gol! Nie wiem dla kogo, ale fajnie. Powtórka. Jakie slow motion! Dobra, gramy dalej. Rozpoczynamy. Biegnij, biegnij, misiu. Gorylu. Strzał! Kurde! Ale nie powiem, fajna gra. O.
Kurde, biegnij, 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 biegnij. Kurde. Biegnij, misiu. Kurde, przejął. A co on ma za jakiegoś kopa? Co to za nitra są? To nie życzę. Ale fajna gra. Nie jeszcze tak do końca nie ogarniam sterowania, ale to chyba tylko strzałki, bo... Ła! Gol! O, proszę państwa, ładne. O, nie wiem, czy nie było faulu, ale... Ła. Jedziemy dalej. To ja steruję chyba obydwoma. O, trzeba się skręcić nim. O, aha, jesteś dobra. Ogarnąłem, że jesteśmy czerwonymi. Da się podać? Biegniemy, biegnij, biegnij na prawo, biegnij na prawo. Strzelaj. Biegnij do niej, biegnij. Dajesz, Stachu. No. I stopę! Kurde, obronił. O, fajne nagranie, powiem. Nagranie ma już troszkę minut, tak raczej. Biegnie ktoś do piłki. Faul. Bu. Kurde. Sędzia. Sędzia Kalosz. O, żółta kartka. Dobre. Będzie rozpłacz. Free kick. Yo. No kur... Jakiś zawodnik. Co tak mało zawodników gra? Wiesz? Broń to. Taka ta gra jest normalnie zmyślna. Biegniesz, biegniesz. Strzał! Kurde, przejął ją. Nie, biegnij, misiu. Gorylu, nie misiu. Co jest? Co? Aha, pierwsza połowa, dobra. Na tym skończymy ten odcinek. Myślę, że wam się podobało takie, nie wiem, wróce, wróc, wrócenie do dzieciństwa. Gra za dziesięć złotych, słaba grafika, wszystko, więc zostawcie łapkę, subkę, jakiś komentarz. Cześć, siemka.
I seek you out.